Takie małe, luźne strzelanie z rakiet. Tutaj taki pęczek na początek, happy. Później sobie polecimy troszeczkę takich o rakietoszelek, no limitsów, że będzie zacnie. Dwie to z brokatem akurat ci się udało. Ale zamglenie się robi, nie? Fajne. Dobra, dawaj, jedną zieloną, ty jedną z tą, jedną z tą. O. Eleganckie, nie? O, ale crackling. <laughs> One są ładne, pojedynczo. Stardusty. Takie wybrakowane, pojedyncze sztuki. Zobaczymy. Piękna. Dawaj drugą. Teraz się fajnie cichutko zrobiło, nie? Wiatru nie ma. Tylko trzeba będzie... Wow. Stardust numer trzy. Pole skręciła.
Poszło tam.
Masz pod lekkim kątem?
No.
Oj, tu poszła.
Tak, więcej kupki miał dać.
Dawaj, dawaj. W tamtą stronę, na las bardziej.
Powinna pójść teraz.
O, poszła. Ale ładnie efekt widać, już się zaczyna niebo przejaśniać.
No mówię, tam widzisz, przebijaj.
Przebija, już księżyc widać, więc będzie dzisiaj jazz, jak się wy, wy, wy rozpogodzi. Stardust. Fajna rakieta. Ol, nisko. <laughs> Ledwo poszła tu.
Jeszcze dwie są.
Ostatnie dwie sztuki Stardusta?
Jo.
Multicolor, ale ładne. I dawaj tamtą zrobimy chwilę przerwy, żeby ta zadyma zeszła. Już chyba już palnik zdycha, co?
Nie, nie mogę trafić.
Kurde, tutaj ta linia <laughs> przeszkadza. Ale Hestia. Rakiety kuliste, te mniejsze. Ale nie wiem jakie, bo tutaj to taki ulep był. Więc różne efekty. Cztery sztuki chyba mam tych małych. Później parę sztuk większych. Dawaj jedną za drugą od razu. O, ty, do samej ziemi. <laughs> Elegancko. Co? Elegancko. Nice. Piękne.
Chyba się palnik dusi.
Ty masz cztery tam?
Jeszcze dwie są. Nie, jedna, jedna.
<laughs> Gigant Funke Raketen. <laughs> Ładuj. Panzerfausta. Rakiety kuliste, Hestia duże. Zobaczymy. Czy dalej trzymają poziom.
Ale poszło.
Wow. Ty nie objęło, nie? Drugą. <laughs> Ale się chmura robi. <laughs> Ładuj. Kolejne dwie sztuki. O, to tłucze. Hestia to jest Hestia.
Nie, ona nie idzie w tą stronę? Przechylona nie jest? Zombum trzy zero. Rzymiaczek na luźne strzelanie. Ale tłucze. Nice. Stellar. Tropic. Stary, dobry Stellar. Dwuefektowy on jest, nie?
Oho. Drugi na ziemi.
<laughs> No, pal. Ale się chmura zrobiła. Ho, ho, ho. Ładnie poszło. Wow. Poleci tu. Dobrze. Wow. Dawaj, dawaj. Mi już jest zimno, ci powiem. Tych rakiet to jest tyle, że... Ale no limits kozak, nie? Te stare? dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Dawaj. Wow. <laughs> Ale jak to leci, nie? Ja. Poezja. Poezja.
A to tam jest.
Tego no limitsa. Szczęśliwego nowego roku! <laughs> Ale skręciła. O, siwo się znowu robi. Ostatnia rakieta. To to najlepsza ty na finał.
Jakie długie, pa.
Ja. Titanium Rockets. Szczęśliwego nowego roku.